Trzcianka, widok na pasmo Jeleniowskie, gdzieś tam w głębi Szczytniak, tu blisko Jeleniowska Góra z jej długim grzbietem, no i na pierwszym planie masyw Kobylej Góry. Widok z czerwonego szlaku w Trzciance. Witam Was bardzo gorąco. Ten zimny dzień, lutowy dzień, minus 10 wskazują termometry, a ja zapraszam do przejścia odcinka szlaku z Trzcianki przez Kobylą Górę, Wał Małacentowski, Pasmo Bielińskie do Bielin. Czeka nas około 14,5 km wędrówki. Życzę ciepłego oglądania relacji filmowej. Przekroczyliśmy potok poniżej Trzcianki i teraz czeka nas już podejście pod Kobylą Górę. Oczywiście fragmentem głównego szlaku świętokrzyskiego. Przez las w oddali widoczne stoki Świętego Krzyża. Poniżej Kobylej Góry miniemy kamień z tablicą upamiętniającą wydarzenia z I wojny światowej. Dotarliśmy na Kobylą Górę do połączenia szlaku, a w zasadzie krzyżówki szlaku czerwonego z zielonym. Czerwony to oczywiście główny szlak świętokrzyski, a zielony biegnie z Nowej Słupi do Łagowa. Od tej pory maszerować będziemy aż do Wału Małacentowskiego szlakiem zielonym. Podejście na Wał Małacentowski. Na Wale Małacentowskim dochodzimy do połączenia szlaku zielonego ze szlakiem niebieskim, który w tym miejscu się zaczyna, a biegnie przez pasmo bielińskie do Bielin i dalej do kapliczki Świętego Mikołaja w Paśmie Łysogórskim. Tym szlakiem niebieskim będzie prowadziła dalsza część naszej dzisiejszej wycieczki. Odcinek od Wału Małacentowskiego do przysiółka Drogosiowe nieprzetarty całkowicie.
Przysiółek Drogosiowe. Ten las widoczny z tyłu to Wał Małacentowski. Czeka nas teraz trawers Drogosiowej, czy tego najwyższego wzniesienia, które zostanie po naszej lewej stronie. Po przetrawersowaniu Drogosiowej wychodzimy na szeroką drogę Administracji Lasów Państwowych, po której oczywiście prowadzi nasz niebieski szlak. Skręcamy z szerokiej drogi Administracji Lasów Państwowych, bo szlak kieruje w prawą stronę. Punkt widokowy, jeden z niewielu. Przed nami najtrudniejszy odcinek zejścia. Przysiółek Folwark. Wyszliśmy z lasu za dużą skałą. Masyw Świętego Krzyża. Przed nami ostatnie podejście, góra Chełmy. Część pasma Bielińskiego za nami. Te dwa wyniesienia, które widzimy, nie posiadają nazwy. Ostatnie wyniesienie na dzisiejszej trasie. Chełmy, Chełny 375 nad poziom morza zaliczone. Rozpoczynamy powolne zejście do Bielin. Widok na skałkę. To ma 363 metry, a przez nią nie przebiega żaden szlak turystyczny. W dole Bieliny. Ostatnie zejście na szlaku. Ostatnim trudnym momentem jest przekroczenie rzeczki Belnianki. Jeżeli film Ci się spodobał, zapraszam do komentowania, udostępniania, lajkowania, a przede wszystkim do subskrybowania mojego kanału Przewodnik Świętokrzyski. Nie zapominajcie też o drugim kanale Przewodnik Beskidzki. Zachęcam również do oglądania innych moich filmów. No i przede wszystkim do zobaczenia w kolejnym materiale filmowym.